Kochani, a już w przyszłym tygodniu pokażę Wam, bo testowałam kilka firm, jeśli chodzi o torby podróżne dla piesków. No bo wiadomo, te małe nasze pieski albo nosimy na rączkach, albo w torbach, albo w wózkach. Ja jestem zwolenniczką wózka, ponieważ jeśli gdzieś wyjeżdżamy i zwiedzamy, to uważam, że wózek jest fenomenalnym rozwiązaniem i oczywiście śmieją się tylko ci, którzy nie mają małych psów. Tak samo jak śmieją się z nas, że ubieramy nasze pieski. Ale powiem Wam, że ostatnio na targach kupiłam, w zeszłym roku kupiłam torbę za $300. $300, to nie jest mało, która wydawałoby się jest świetna. To wszystko jest tu wyciągane, ma ogrom, ale to ogrom, tu zapinane. Tu jest kieszonka, tu, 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 tu w środku jeszcze są kieszonki, tu na zewnątrz. Jest, wydawałoby się, fajna. To jest jeszcze tutaj zapinane, możemy pieska tam niby zamknąć w samolocie. Nie wyobrażam sobie, bo za mała przestrzeń. Uważam, że jest to torba średniej klasy. Wygląda wow, ale jest średniej klasy. Toreb naprawdę mam dużo. Tutaj kupiłam w Polsce, oczywiście ją stuningowałam jak to ja. Też fajna, bo jest dość duża. Jak ktoś lubi takie kolory, ja lubię zmieniać pod swoje stylizacje oczywiście. Ale brakuje mi tu jakiejkolwiek kieszonki. Jest to też firma z Polski. Oni do tego robią również bardzo fajne kocyki i robią posłania. Ale te posłania, powiem Wam, też ta poducha jest nieprzemyślana, jest tylko z jedną dziurką tutaj w środku, ten pies tak niekomfortowo tam wpada. Ale nawiązałam współpracę z jedną z fajnych firm, znaczy nawet nie współpracę, będą dostępne te torby na mojej stronie. Testowałam ich fotelik do samochodu dla pieska i mam również torbę. I na moją prośbę została stworzona jeszcze dodatkowa taka torebka właśnie pozwalająca na przechowywanie różnych rzeczy. Są te torby tej firmy, której jeszcze Wam dzisiaj nie pokażę, są genialne. Są tak dopracowane, miękkie, wygodne. Moja Emilka je uwielbia. A tak jak wcześniej wspomniałam, przetestowałam dużo firm, mam dużo tych toreb, które w ogóle kosztowały też majątek, a ich nie polecam. Także będziemy się widywać coraz częściej.